Tam tam tadam.
Hejka! Wiecie, które filmiki i memy są najśmieszniejsze? Te, które nam wysyłacie! Prawie pękałem ze śmiechu, ale zdałem sobie sprawę, że to nie fair, żebym tylko ja się nimi cieszył. Dlatego przygotowałem dla was kolejną wyjątkową składankę memów. A na końcu zrobię ranking tych najlepszych. Gotowi się pośmiać? No to zaczynamy! Zacznijmy od najnowszych członków naszej społeczności. Nawet najmłodsi już rozumieją, które gry są warte ich czasu. Grunt to zaczynać młodo, tak trzymaj. A jak nauczysz się szybciej stukać, będziesz miał jeszcze większą frajdę. Może nawet zostaniesz profesjonalistą. O rany, czy tak wygląda wymaksiony chomik? Najwyraźniej sam chce sobie teraz postukać. Wow! Niektórzy zaczynają już od kołyski, natomiast inni natrafiają na świat kryptowalut zupełnie przypadkowo. Oto jeden z takich przykładów. Zapomniałam, że jakiś czas temu kupiłam kilka monet na Revolut i nagle stałam się kryptokrólową. Gratulacje, takie rzeczy tylko u nas. Całkowicie rozumiem jej uczucia, które prawdopodobnie można wyrazić tylko w ten sposób. Chomiki przede wszystkim uwielbiają zabawę, ale gdy wasze ulubione monety nagle zyskują na wartości, to też jest świetne uczucie. Najważniejsze to sprzedać we właściwym momencie i absolutnie nie ma znaczenia, w jakiej sytuacji się znajdujecie. Fajnie jest się pośmiać z dobrych filmików, ale równie ważne jest produktywne spędzanie czasu. Potrenujmy zatem umysły przy takiej oto zagadce. Alison zgubiła się w lesie. Po jakimś czasie natrafiła na chatkę, w której mieszkała czarownica. Wiedźma była całkiem miła i obiecała pomóc Alison wrócić do domu, jeśli ta rozwiąże następującą zagadkę. Ma kapelusik? Nie do kłaniania. Ma zgrabną nóżkę? Nie do skakania. Alison, bystra dziewucha, natychmiast podała poprawną odpowiedź. A wy jak sobie poradzicie? Czarownica faktycznie była miła, bo nawet dała Alison wskazówkę. Widzicie, co trzyma w ręce? Odpowiedź to oczywiście grzybek. Dobra, wracamy do waszej radosnej twórczości. Każdy chomik wie, że transakcje krypto wiążą się z ryzykiem, dlatego tak ważne jest, aby być dobrze przygotowanym. To jest trening na miarę Kryptorokiego. Jednak trzeba też trochę szczęścia, a ryzyko zawsze istnieje, więc czy naprawdę warto?
Oh yeah, it's worth it.
Zdecydowanie warto, jeśli jesteście wystarczająco silni. A teraz filmik z codziennego życia, na wypadek, gdyby zabrakło wam tematów do rozmowy. Co nowego? Nic ciekawego, jak zwykle. Co słychać w świecie krypto?
<laughs> Od razu widać, czym interesuje się nasz puszysty przyjaciel. Mam nadzieję, że kolejny filmik będzie zawierał więcej szczegółów. Na pewno wszyscy jesteśmy ciekawi. Ryzyko nie dotyczy tylko świata kryptowalut, ale również życia codziennego. A jeszcze gorzej, gdy mamy do czynienia z oboma naraz. Kiedy jesteś okradany na ulicy i złodziej mówi: dawaj swój portfel kryptowalutowy. Aż strach się bać. Miejmy nadzieję, że takie rzeczy ujrzymy tylko w memach. Nie wiem jak u was, ale moja mama zawsze na mnie krzyczy, kiedy zbyt długo siedzę przy komputerze. Myśli, że giercuję, a ja mam przecież dużo ciekawsze rzeczy do zrobienia. Wygląda na to, że ten prezes potrafi przewidywać przyszłość. Podziel się swoim sekretem z innymi, a przynajmniej ze mną. <laughs> Mam dla was kolejną intrygującą zagadkę, ale dla takich bystrzaków to na pewno żaden problem. Słuchajcie uważnie. Policjant otrzymał anonimowy donos o planowanym napadzie na muzeum. Aby zapobiec przestępstwu, należało się dowiedzieć, w którym miesiącu miał być przeprowadzony napad. Niedługo potem policjant odnalazł wskazówkę. Była to notatka z zaszyfrowaną informacją. Sam nie mógł rozwiązać zagadki, więc zwrócił się do pani detektyw. Jaki miesiąc jest zaszyfrowany w notatce? To całkiem proste. Pierwsza litera ze słowa jar to J, w słowie ukulele to U, a w nuggecie N. Eggplant naturalnie zaczyna się od E, a zatem poprawna odpowiedź to June, czyli czerwiec. Wszyscy pamiętamy, kiedy po raz pierwszy zetknęliśmy się ze światem kryptowalut. Pierwszy krok to oczywiście rejestracja. Kiedy przechodzisz weryfikację na kryptogiełdzie? Kiedy przechodziłem weryfikację, moje policzki nie mieściły się w kadrze, więc też miałem z tym trochę problemów. Potem pojawiają się obawy. Gdy duża ilość kryptowalut wysyłana bez testu dociera bezpiecznie. Oj, tam nie stresujcie się tak. W naszym klubie liczy się przede wszystkim dobra zabawa. Głębokie oddechy, będzie dobrze. Z czasem każdy ma szansę zostać prawdziwym ekspertem od kryptowalut. Co za tempo! Jak to w ogóle możliwe? Aż dziwne, że kalkulator się nie zapalił. Gdy już macie wszystko w małym paluszku, warto podzielić się wiedzą z nowicjuszem. Według jednego z naszych klubowiczów wygląda to mniej więcej tak. Okej, to rzeczywiście zabawne, ale chyba się zgodzimy, że chomiczki są o wiele słodsze, prawda?
Cóż, nadszedł czas na ostatnią zagadkę. Szkoda, że jest ich tak mało, więc wyciśnijmy z niej co tylko się da. Pewnego upalnego dnia Eric, Samantha i Charlotte bawili się na plaży. Ktoś zawołał ich, żeby popływali, jednak jedna osoba z tej trójki nie mogła wskoczyć do wody, ponieważ jest robotem. Czy wiecie już kto? To Samantha. Po pierwsze, jako jedyna ani odrobinkę się nie opaliła i nie poci się na słońcu. Po drugie, to co wygląda jak biżuteria na szyi, to w rzeczywistości port U S B. Prawdopodobnie używa go do ładowania. Widzieliśmy już zdolnych traderów, ale niektóre chomiki są naprawdę niezwykle odważne. Oto jeden z nich. Kryptoroki powraca. Na pewno będę mu kibicować. Tylko nie zapomnij dobrze się bawić. Wśród członków naszego klubu panuje tradycja wzajemnej pomocy i to jest coś, co naprawdę powinniśmy doceniać. <laughs> Może chomik wie najlepiej. Jak leci to przysłowie? Spiesz się powoli, ale jak rozpocząć ten idealny moment? Gdy sprzyja wam szczęście, wypada uczcić jakoś dobrą passę. Tak na przykład świętuje sukces jeden z naszych prezesów. Ja i moi koledzy, gdy hashtag B T C wzrasta o pięć procent. A teraz zobaczmy, jak klubowicze spędzają czas w domu ze swoimi futerkowcami. Ojej, czy to był grzmot, czy prawdziwy duch? Tak czy inaczej dobrze mieć pod ręką chomiczka. Zawsze poprawia nastrój. W wolnym czasie fajnie sobie pograć. Ale jeszcze lepiej połączyć przyjemne z pożytecznym. Chomiki są wszędzie. Tylko jak później wypłacić zdobyte w ten sposób monety? No dobrze, najwyższy czas wyłonić zwycięzców dzisiejszego odcinka. Uwaga, uwaga! Maluszek dostaje złoty poziom, bo to jest po prostu mega urocze. Próbuj dalej, a wkrótce na pewno osiągniesz sukces. Kryptoroki dostaje poziom epicki za epicki wprost trening. A jak wyniki treningu okażą się dobre, obiecuję cię jeszcze awansować. Tej parze daję poziom legendarny, bo trzymają się razem bez względu na wszystko. A dzisiejsza główna nagroda trafia do naszego przyjaciela z kalkulatorem. To naprawdę genialna umiejętność. Przyznaję ci poziom mistrza. Gratulacje! Ale mieliśmy dziś ubaw, dlatego wysyłajcie jak najwięcej memów, abyśmy mogli je udostępniać. Teraz czas na odpoczynek, żeby jutro być gotowym na podbijanie świata kryptowalut. Pamiętajcie o codziennym zadaniu, szyfrze i kombo. Podzielcie się tym filmikiem z przyjaciółmi, stukajcie chomiczki i przede wszystkim dobrze się bawcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Tam tam tadam.